Siemka ludziska, jestem Predzio, a to jest kolejny odcinek Let's Play Arcania Gothic cztery. E, sorki za to, że teraz tak troszkę rzadziej dodaję filmiki, ale już w tym tygodniu powinno być lepiej. Idziemy do klasztoru. Sobie przypomnę tylko sterowanie, okej. No, no i możemy sobie iść.
O, nowicjusz.
Hmm, witam.
Witaj, przyjacielu, czekaliśmy na ciebie.
Na mnie?
Znasz mnie?
Nie.
Szukam pradawnej świątyni w górach.
No jesteś.
Każdy, kto zjawia się w naszym klasztorze, szuka świątyni.
Powiesz mi, jak się tam dostać? Czy proszę o zbyt wiele?
Tylko opaci Galamot i Hendor znają tajemnicę świątyni.
Rozumiem. Co w takim razie mam zabić, żeby móc porozmawiać z opatami?
Musisz dowieść swej wartości przed Innosem i Beliarem. Innos wymaga męstwa. Był tu jeden obcy, lecz podjął się jedynie próby Beliara.
Był tu ktoś poza mną?
Człowiek z przepaską na oku. Nie chciał słyszeć o próbach i usiłował dostać się do opatów w nieuczciwy sposób. Beliar go za to pobłogosławił, lecz gniew Innosa go przegnał.
Miał przepaskę na oku? Zdobył jakieś informacje o świątyni?
Wiedzą to jedynie opaci.
Rozumiem. Co mam zrobić?
Strażnicy klasztoru przebudzili się i na dziedzińcu dają upust świętemu gniewowi. Innos nagradza bohaterstwo. Masz moje błogosławieństwo. Zniszcz strażników klasztoru!
Wiesz co ja robię na twoje błogosławieństwo?
Niech będzie. Uporam się z tymi posągami, ale potem żądam odpowiedzi.
Ho, ho, ho.
Obcy? Tutaj? O, nowicjusz.
Wow. Okej.
Okej, mamy go. Prawda, teraz się włącza drugi. Ale na drugiego ja leję na razie. Kurczę, no. Kurde, nie. No. No nie, ole, olewam to. Z nim, z nim się nie da walczyć już tym naszym bohaterem. Nasz bohater to cienia. Golemy uparte. Lecz się, golem. No już. Wow. Myślałem, że mnie podpali. Dziękuję. W ogóle strażnicy w, na rynku, tyle ludzi i nic nie zrobią. We czterech to jest pestka pokonać. No. I po co tu był silny atak? Okej, wygraliśmy. Jeee, jupi. Dobra, próba Innosa... E, próbę Innosa przeszliśmy. Przeszliśmy.
Twe morale nie ma sobie równych. Jesteś obrońcą ładu.
Dopuść mnie więc do opatów.
Nie. Równowaga została zakłócona, a sługa ognia się obudził. Teraz jeszcze musisz udowodnić Beliarowi swą przebiegłość. Zdobądź ogniste serce sługi.
Kolejna próba? Ileż można?
Bez błogosławieństwa Beliara nie byłbyś w stanie pokonać sługi ognia. Udowodnij, że jesteś wybrańcem ciemności i wydobądź ogniste serce z miejsca jego ukrycia. Powiedz, jaką prawdę obwieścił pierwszy uczeń Beliara, gdy został oświecony?
Au.
Skąd mam to wiedzieć?
Doznałeś już oświecenia. Po prostu jeszcze nie wiesz, że wiesz.
Aha. Wiem, że nic nie wiem.
No dobrze, wszyscy umrzemy?
Nie.
Ha.
Już wiem, zło zawsze wygrywa.
Nie.
A może chaos daje wolność?
Nie.
Nie.
E, głupcy zasługują na śmierć?
Nie.
Ha. Jest taka loteria.
Argańczycy to nieudolne lenie?
Nie.
A może śmierć przynosi ulgę?
Nie.
A może zabijaj, a będziesz bogaty?
Nie.
Gdzie są dzieci?
Nie.
Nie.
Ha.
Pływasz, wygrywasz?
Nie.
Dość.
Przestań marnować mój czas! Dopuść mnie do opatów!
Nie.
Ostrzegam, kończy mi się cierpliwość!
Najpierw próba.
Hehe.
Możesz sobie być mnichem.
No i dobrze. Mnie też już denerwujesz.
Zaraz cię obiję!
Cze groźby.
Ostrzegam.
No ja nie chcę silnych. No kurde. A.
Powiedz, synu, czy to był uczynek godny prawego człowieka?
No.
Prawość nie ma znaczenia. Liczy się tylko potęga.
Tak, to właśnie słowa pierwszego ucznia.
<laughs>
Beliar oświecił i ciebie.
Ale pierdoły.
Zdałeś.
Zaprowadź mnie do opatów.
Czekają na ciebie w sanktuarium, największym budynku naszego klasztoru.
Bez sens. Okej. Dobra. Mm. Możemy... E... Zaraz wracam, ludziska. Okej, jestem z powrotem. Ludziska, tu niestety na razie zakończę tą pierwszą część. Jeszcze dzisiaj nagram dużo części, więc spokojnie, nie martwcie się. Ale po dziesięciu minutach będzie koniec tej części. Dzięki, cześć, trzymajcie się.